A, witam hodowców i hodowczynie dzisiaj na czas sprzątania. Tak jak mówiłem, nie chciało mi się wtedy, ale dzisiaj trochę mam czasu. Tu posprzątałem. Jeszcze podłoga jedna część. Tam parę osób się pytało, a bo się ciężko sprząta. U mnie wygląda to tak, że podnoszę szesnaście elementów rusztu plastikowego do góry. Zapieram to kijem. Obojętnie to może być szczotka, obojętnie co tam macie. I ja sprzątam pod spodem i opuszczam to. I drugą część mam tutaj tak samo szesnaście elementów. Jedną stronę posprzątam. Wysypuję to sandezją na koniec, żeby nie było tam wilgoci, żeby ładnie chłonęło. I zobaczcie, sucha podłoga jest pod spodem. Deszcz padał wczoraj, ulewa była i nic pod spodem się nie dzieje. Ale mówię, no ja tak mam, na, na to znalazłem sposób, żeby nie rozłączać wszystkiego tam po, po jednej sztuce i ten tylko podzieliłem gołębnik na pół i ten, i właśnie jedną część sprzątam, drugą opuszczam, sandecja i tak to wygląda. Potem jeszcze półki zrobię i no tak myślę na trzy miesiące, może i więcej, bo nie jest dużo gołębi. Mam, mam spokój. A jakbym się uparł, to i na dłużej po prostu, ale lubię mieć czysto w gołębniku, żeby było i jak mam czas, to tam posprzątam chociaż trochę, nie? I tak to wygląda. Motyle już odsadziłem na podłogę i tak to wygląda. Dobra, sprzątam dalej. Miłego dnia życzę, pozdrawiam.